I dzisiaj słyszymy słowa z Ewangelii mówiących o postawach ludzkich, o bogaczu i Łazarzu, o tym, jak ułożyli sobie życie tutaj na ziemi. Bogacz dzień w dzień świetnie się bawił, ubierał się w bisior, czyli w taki jedwab morski, i koło jego pałacu leżał człowiek, żebrak, który żywił się tym, co spadało z jego stołu, a nawet i tego mu nie dawano. Został tak stłamiony, tak zduszony, że nawet nieczyste zwierzęta troszczyły się, liżąc mu te rany. I teraz przychodzi kres, przychodzi śmierć i role się odwracają. I teraz widzimy ogromne cierpienia tego bogacza, że ten bogacz cały cierpi i Łazarz jest cały zadowolony. Co to znaczy? Nie możemy się modlić za duszę świętej pamięci Jadwigi, Marii, Małgorzaty, Marcina, Krzysztofa, tylko modlimy się za zmarłego Krzysztofa, za zmarłą Marię i tak dalej, i tak dalej. Dlatego, że w nas nie ma rozdzielności między duszą i ciałem, to jest jedność.